Hejka, kochani!
Hejka kochani, a w dzisiejszym odcinku y, vlog z treningu na Aldze od H C A i na, y, jak ona się zwała?
<laughs> Luna!
Luna. I na Lunie z nie wiem kąt. A więc y, na razie mamy zabraną ujeżdżalnię. Więc myślę, że tutaj się występ-, wstępujemy, bo jesteśmy na małej ujeżdżalni, a tam jest duża zajęta.
Rel. Jest zajęta przez to.
Ym, cicho być. A więc myślę, że tutaj się wstępujemy. Dzisiaj będzie cud, bo się zstępuje. Dzisiaj się nie zstępowuje. Ym, no. A więc trochę się postępowujmy.
Ja, Luna oczywiście będzie na tym treningu coś pewnie odwalać.
No to jest tradycja.
<laughs> Dosłownie.
A Algusia grzeczniutka jak... jak nie wiem co.
No bo ona jak, jak jest, no, jakby jak jest u kogoś na treningu, jakby jak jest u siebie na treningu, to jest spoko, ale jak jest u kogoś na treningu, to, to już nie jest spoko.
Jak aniołek. Jakby Hanami Kalderę w sumie. Mega wychowałaś Algę. <laughs> Tylko tyle powiem. O. O nie, zwiędło już.
Co zwiędło?
To coś, to było takie fajne niebieskie.
Ło. O, faktycznie, widzę.
Jabłonka. No.
Coś.
Dobra, chodź, wstępujemy.
No wkurza, bo to jest klejące. Teraz kusuję.
No to też. I teraz będzie muzyka. I ogólnie Ania jeździ na halterku, a ja na tym kalderze. Nie galop.
Galop, Luna. Tam Alga coś na tej bryka. Bryka, nie bryka, nie wiem. <laughs> Doniczkę przewróciła. Jezu, prawie w drzewo wlazłam, ciągle się w GoPro gapię. Bryt. Dobry konie. Nie wiem, jak jej pochwalić. Pokażę teraz trochę. Mm.
Chodź, idziemy tam do przodu.
Okej.
Aga, jestem cała. Podobno jak się to dmuchnie i pomyśli życzenie, to się spełni. Chcę, żeby ten film się wybił. Wybijaj się. Trzeba będzie ją wyczesać. Idziemy sobie galopnować.
Kiedy on skończy?
Jezu, myślałam, że to jest koń. A to jest
Co to jest?
taczka. <laughs>
<laughs> Będziemy teraz galopować. Lecz nie... Jezu, już?
Kochaniency moi, ogólnie nie mamy zbyt super warunków do nagrywania, bo zaczęło chyba kropić, ale ym, nie wiem, bo jakby na mnie dwa razy kropnęło, na ciebie kropnęło?
No, na mnie wcześniej kopnęło.
No,
Ale to było y, dosłownie na, w terenie.
a no, czyli no. Ej, krecik!
Krecik, krecik, zielony.
I ogólnie kiedyś to było nie to, co teraz.
Czekaj, ej, był krecik?
Był krecik, a teraz go nie ma. Ogólnie nie mamy zbytnio warunków do nagrywania, jak już mówiłam, bo chyba będzie padać. I ogólnie y, po prostu wam nagramy vloga z muzyczką.
Jej.
Żeby nie było słychać, bo i tak jak będziemy coś mówić, to nie będzie nas słychać, bo no, warunków brak. <laughs> Jednak mamy warunki.
Ogólnie to chyba zaraz zacznie padać, więc nagramy tyle tego vloga, tak długo, jak będziemy mogły. Ogólnie to już mamy y, warunki, że tak powiem. Już mamy y, y, plac duży wolny, więc no zaczynamy po prostu trening, no nie?
Taki mam parę.
I lecimy. Przeskoczę sobie to. Już galopem lecę. Ogólnie. A tego nie było w planach. Drążki. <laughs> Prawie bym na tym leciała. Dobra. I teraz sobie przeskoczymy e, sobie przeskoczymy e, taką stacjonatę.
Nie z tej strony.
Dobra. Jezu. To ogólnie jest ziemia. Dobra, było git. Sorry za taką niestabilną rękę, no ale no cóż. Ja na yt nie nagrywam.
Niestety.
No, niestety.
Lecim Rzym z tym koksem. Bez dręgi.
Nie. Nie. Znaczy sześćdziesiąt pięć daj. Zrzutka! <laughs> Nie zaliczamy. A tak długo to y, robiłyśmy, no. Co?
Zrzutka po raz drugi! No, była rzutka. Kolejna. Teraz Natalka próbuje postawić drąga. La, co? Natalce ladży w mózgu. <laughs> Ile jest? Dobra. Czekaj, teraz jeszcze nagram GoProsa. Postaram się nie wywalić. Sorry, że tak dziwnie złapałam teraz, ale dobra. Dobra, lecimy. Ogólnie ja się patrzę na... Ja się patrzyłam y, ogólnie widzowie na przeszkodę. Na przeszkodę się patrzyłam, nie na y, GoProsa. Więc teraz Nati leci. Ja ci nagram. Wow, brawo! <laughs> No a więc tak, teraz nie wiem czy... Dobra, teraz przekazuję telefon Natalce. Proszę.
Dziękuję bardzo. Witam miłych państwa.
Ja teraz lecę, nie wiem. Nie wiem, czy lecę, nie wiem, czy lecę. Dobra, lecę.
Kamyczki. Tam skaczę. To ja też to polecę. Co to było? A jaki to jest Iza Izabelolowawy? Żebym tylko teraz nie zrzuciła.
Nie wiem, co przeleciałam. Słuchajcie.
A nie wam mówisz to ten.
E, słuchajcie, teraz leciałam przez drągi. Leciałam przez drągi i jak y, przeleciałam przez te drągi, to jakby przeskoczyłam na... Y, przeskoczyłam dwa drągi, a ostatniego jakby... Mm, ostatniego przeszłam. I teraz wam muszę coś pokazać. Ogólnie to wam muszę coś pokazać, bo uznałam, że tamten drąg, tam na tej, na tym, tym, bo wiecie, tak to, to normalnie są tu trzy drągi, no nie? No i są. Tylko że jeden to nie drąg. Yy, pomyślałam, że ten drąg będzie nam potrzebny, więc yy, jako trzeciego drąga użyłam ląży. <laughs> No i to na tej teraz czeszę grzywę. Grzywę, ale... <laughs> E, lecę przez te drągi. Kusem już, nie przelecę ich tak jak wcześniej. Wywalę się kiedyś na tej ziemi. Obiecuję. Dobra, skaczymy to. Ogólnie ja się będę patrzeć y, na przeszkodę, nie na GoPro, więc lecę. Dobra. Teraz to. Dobra. Zawracam już się z ręki. Stępem w sumie. Będzie mi o wiele lepiej. <laughs> Uwaga, bo skaczę. Dobra. Teraz do Lidla, do Lidla, do Lidla. I bo promocja tam, parking, ram, pam, pam, pam.
Natalciu. Nataleczko kochana. Wstaw.
Tak ja.
Jako dźwięk. Jak sobota to do Lidla, do Lidla. Parking pam, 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 pam! A ty skok pam, pam, pam! Nie, skok nie jest pam, pam, pam! Ale rzutka jest pam, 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 pam! Ja nie mogę gadać i skakać.
Co ty robisz? Co się dzieje? Krzywo? Nie.
Wścieklizny dostałam. Drągi w galopie. Ogólnie stępujemy sobie teraz. Ona tam galopuje, ja stępuję. Pokazać wam, jakie konie dzisiaj były w terenie. Dzisiaj w terenie była burza i Lejla. Fajnie, znalazłyśmy nawet grzebień.
No, znaleźliśmy grzebień w polu.
Więc
Taki czerwony.
jakby ktoś chciał i ktoś zgubił
Jakby ktoś zgubił, to taki czerwony jest.
taki czerwony, to nie, nie pokażę, bo mnie znajdą.
Tam na polu. Pokaż. Czemu?
Dobra, masz nagrywaj jak skacze.
<laughs>
Powiedziałem pam, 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 żeby zrzucić.
Dobra, to ja ci będę śpiewać.
Nie, nie śpiewaj mi.
Dobra.
Czekaj, muszę się podepać po mojej.
<laughs> Parking ram pam pam. Slay Nati. No teraz ja lecę przez drągi, teraz ja nagrywam GoProsa. Ogólnie my się tak dzielimy telefonami.
No, bo to jest mój.
No, <laughs> raczej, że jej.
iPhone szesnaście Pro Max.
Ty no, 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 no. Let's go funny, let's go advance. Czekaj. Mm. O, wiem. Tu, tu, du, du, du.
Du, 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 du.
Tu, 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 tu.
Du, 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 du. Dobra. Ja sobie idę przez drągi. Znowu. Ogólnie trzymam telefon prawą ręką. Ogólnie trzymam telefon prawą ręką, a lewą nagrywam. Znaczy, co ja gadam? Yy, prawą ręką nagrywam i trzymam wodze lewą. Prawą! Nie no, lewą. Jezus Maria. No Orient. <laughs> Biedna alga. Dobra, słuchajcie, kochani, zmieniam sobie rękę. Bez ocenki. Natalka, wstaw, y, jak nagrywam smutną algę, to wstaw y, tę piosenkę. And the stack the way. A ci powiem, powiem później jaka. Dobra, mm, teraz Natalka się poszła napić. A ja będę coś skakać. Hop! Super! Super koń. Jezu, bym przejechała algę. Ups. Ale teraz wam nagram. Teraz wam nagram, jak y, przeskakuję pięknie przez drągi. Tak, przeskakuję. Cwał. Zastosowało mi się jeszcze raz. Cwał. Ram pam pam pam. Przeskoczyłam algę!
Nie, dobra, Ania. Piąteczka! <laughs> Takie coś miałam na tym walku.
Na tej już jeździ z algą. No byś mnie przejechała, debilu. Wow.
Ale ładnie bryknęłaś.
Dobra, teraz ja bryknę. Tylko ze GoPro. Pierwsze drągi. Na razie mi nie bryknę, bo się wywalę. Zaraz, czekajcie. Po y, tym. Galop. Ładnie brykłaś. Jadę cały czas na drugą nogę.
Nie nagrywaj mi twarzy.
Nie nagrywam.
Jezu, to kordeo mi cały czas spada, kochano.
<laughs> Dlatego ja sobie wybrałam wodza. Money, money, money. Kupione. Money, money, money.
Nie ode mnie, nie kupuje ode mnie.
<laughs> Ale, ale dzisiaj u niej zrobiłam kordeo. I dzisiaj też y, Nati zrobiła Aldze kordeo. Właśnie to.
Tak, mam już z jakieś... Ile ja ją mam?
A nie wiem, z trzy miesiące i jeszcze nie zrobiłam kolda, to rozumiecie?
<laughs> Ja sobie, ja sobie kupię.
Bo podstawowy sprzęt moich koni to jest kantar, uwiąz, koldo
A ja, a ja to, i patrzcie, ja to, ja to kupiłam, a ona to zrobiła.
i chyba woda. Widzicie, ja jestem lepsza.
<laughs> Ale ja jestem bogata, ale jestem bogata.
Ja mam kupionego konia tylko.
Ten też jest kupiony, wszystkie są kupione.
Nieprawda. Tamte dwie kla klacze nie są kupione.
No wiem.
Są uszyte.
Ale moje są kupione.
Handmade.
Co?
Handmade.
Ameryka. Dobra, y, wsta- wstawaj, bo robimy trening.
Dobra, pomóż mi.
Czekaj, zastopuję. Przecież nie, dobra, tak dam radę. No bo zaraz ja polecę. No dawaj!
Dawaj.
Czekajcie, ciągnę ją. <laughs> Ej, kurde, pada na mnie deszcz. No, nie, dobra, ja cię tu zostawiam. Ja cię tu zostawiam. Ty se tam leżysz. Na, na ziemi. A ja se lecę. Już nie mam siły.
Dobrze mi się od treningu tutorial. U mnie się uba byłam.
Dobra, stopuję.
Me.
No lecisz.
That's me. Santan in the ear.
<laughs> Rzutka numer trzy.
Santan in the ear mi nie pomógł.
<laughs> Tak jak do Lidla. <laughs> Poprawiaj to. Dobra. No.
sześćdziesiąt pięć. sześćdziesiąt pięć. Utrzymaj się.
O Jezus. To jest pięćdziesiąt pięć. Nie widać. Nie, to jest pięćdziesiąt, to jest pięćdziesiąt. Co?
<laughs>
<laughs> A tutaj jest sześćdziesiąt pięć.
My tyle skaczemy.
<laughs> Wow! Mój rekord bez to metr! My tyle skaczemy sześćdziesiąt pięć centymetrów. Jezu, telefon mi zaraz poleci. Dobra, dawaj! <laughs>
Boję się tak usuwać.
Zagalopować raczej!
No, skoczyć!
No to dawaj! Kolejna rzutka kory. <laughs> Idziemy ją poprawić. Koniec, coś mi wpadło do oka. Pokaż widzom, jak e, pięknie układasz drąga.
No nie wiem, czy to jest takie piękne.
<laughs> Śliczna.
To idę kolejny raz to zrobić.
E, ogólnie ja sobie jeżdżę na luźnych, bo no jest po prostu mega grzeczna.
No, chciałabyś.
Ej! No ej! Teraz jest grzeczniejsza o wiele niż na lonży.
No, na pewno.
No jest!
No jest.
No, brawo! Ja to sobie przeszłam. Natalka przechodzi przez drągi. Jezu, mi się znowu zepsuł halter. A nie wiem nawet! No wiem. No ale co? Ogólnie ten film trwa już dziewiętnaście minut. Ale my lubimy drugie tre- długie treningi, długie vlogi. Znaczy przynajmniej ja lubię, nie wiem jak Natalka. Szach ja teraz.
Dobrze.
GoPro.
Daj. Cię nagram. No. Brawo.
Dziękuję, dziękuję. Excuse me.
Excuse me. Santa in the jig up. Na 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 na. Ty. Jakieś. No i nie skoczyła. No i zrzuciła. Fu, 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 nie lubimy się z tobą. Uciekamy od niej. Nie ma jej. Tam jest, widzicie. Dobrze! <laughs> Galop! Cwał, cwał. Idę odpocząć od niej. No bo odpoczywam.
Dobra, zmienię sekundę.
Eee. I teraz zobaczymy, kogo Ania wybierze. Tak, myślałam, ale nie rzucaj proszę bardzo burzą. Proszę, masz telepchon. O, my jednak burzę wybrała. Ciut. Ogólnie wcześniej się nie nagrywało, ale gadałyśmy o tym, że chcę hobby horse na urodziny od tej osóbki.
Tak.
Ym, I y,
I że y, kupiłam silverkę od H T A.
tak, ale y, mówiłyśmy, że niektóre są, że z kulką silikonową i wazeli, wazeliną, chyba tak to się nazywało.
Daj, daj.
Czekaj. Czekaj! Ale y, mówił i on, Ania mówiła, że niektóre chychy są wypchane y, watą. To ja powiedziałam, że świętej pamięci Kaldera jest wypchana watą.
Ogólnie to mój błąd. Ogólnie to mój błąd, bo y, y, jakby ja teraz, ja wcześniej nagrywałam i to był mój błąd i nie nagrałam. Daj, na chwilę. No i ogólnie to, ogólnie to y, kupię ci, kupię. Kupię ci tego, y, <laughs> nie zawsze po treningu robię jej. Dobry konik po główce, dobry konik. I nie, nie na hobby horse, tylko na jej główce. Y, kupię ci tą białą matrojkę.
Dziękuję.
Jej. Tam się coś odbija. Odbija się w tym. <laughs> Ty nany, nany, na.
Nany, banany, nany.
Banany, nany.
Ej, czekaj. No, no, no. No, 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 no.
Banany, nany. Banany. Banana!
Nie!
Nie, on to skaka. A ne you clone.
sześćdziesiąt pięć!
Wcale mi się nie chce tego ustawiać. Znaczy co?
Ile jest?
sześćdziesiąt pięć.
Ile?
sześćdziesiąt pięć.
Dobrze. Jeszcze minutę mamy. Ogólnie za minutkę kończymy trening. Już. Teraz sobie jeszcze to może skoczę, ty idź pierwsza. Leć. Teraz ja może. Pięknie. Hmm? Lecisz.
Dobra. No to.
Jeszcze jakieś GoPro wam dam. Z systępu.
I I na koniec żegnanie z burzą. Ej, nagraj, ej, nagraj to. Ludzie, patrz. Rush, rush.
Nie! Ej. Teraz jeszcze sobie postępujemy na koniec treningu. Taki wstęp po treningu.
Dobra, tylko ja wezmę.
Bierz.
Jeszcze algę teraz.
Ale już się kończymy.
No dobra, daj.
To czekaj, czekaj, czekaj.
Daj!
Zaraz ci dam.
Już, rush.
Weź sobie y, Lunę, bo się będziemy żegnać.
Dobra.
A więc papa, kochani.
A więc papa, kochani.
Tak się nasz trening zakończył. Mam nadzieję, że się nie wynudziliście. No. Mam nadzieję, że wam się podobał nasz parkour. Teraz idziemy montować.